Przyznaj, że tym samochodem jeździ się naprawdę bardzo wygodnie, bardzo cicho i bardzo dynamicznie. Ciekaw jestem, jakie są wartości przyspieszenia. Nie znamy ich, jeśli chodzi o tabelę, ale na pewno możemy sprawdzić.
Tak więc, drodzy Państwo, no spróbujmy. W tej chwili zatrzymaliśmy się i uwaga, bardzo mocno przycisnąłem pedał przyspieszenia.
Wciskaj.
Czas, no to są sekundy. Proszę zerknąć, jak szybko osiągamy prędkość już w tej chwili 100 km na godzinę. No, oczywiście ze względu na warunki bezpieczeństwa teraz zwalniamy, ale to jest silnik bardzo, bardzo dynamiczny.
No i ja jestem, szczerze mówiąc, bardzo pod dużym wrażeniem tego, jak rozwiązano budowę tego silnika elektrycznego, bo jeżeli tutaj mamy coś, co wygląda jak automatyczna skrzynia biegów, ale de facto automatem nie jest, bo wszystko dzieje się na tym jednym, jedynym biegu, to jaką ogromną moc musi mieć ten silnik elektryczny. Wiesz, a ja przez cały czas czekałem, aż w takim życiu codziennym, w autach codziennego użytku spotkamy tę technologię, o której słyszymy, którą widzimy w autach Formuły 1. Mam na myśli KERS, czyli system odzyskiwania energii hamowania. No i tak jest właśnie w tym przypadku, bo ty sam zauważyłeś, że kiedy puścimy pedał przyspieszenia, to to auto bardzo szybko hamuje. Tak jakby był wrzucony drugi, trzeci bieg, coś między tymi, to są bardzo porównywalne opory. Wtedy widzimy odpowiednie wskazanie na tablicy i co ważne, nasze auto oszczędza tę energię. Ta energia dodatkowo zasila pojazd.